Wszyscy myślą, że wiedzą, jak chłopcy i dziewczyny powinni się zachowywać. Ale czasami nie wszystko idzie po naszej myśli. Jak powinieneś zaskoczyć partnerkę? Zakradnij się od tyłu z nożem i straszną maską. A, myślisz, że to zabawne? Prawie dostałam zawału. To porażka. Cóż, zaskoczmy ją w inny sposób. Na podłodze są jakieś plamy. Czy to krew? Szybko, może on potrzebuje pomocy. To naprawdę scena jak z horroru. Krew prowadzi do ciała. O nie! Czy to ketchup? A więc o to chodzi. Mówisz, że lubisz krew, a masz żartownisiu. A teraz pora na idealną romantyczną niespodziankę. Płatki kwiatów i połyskująca podłoga. Ciekawe, dokąd prowadzą. Do pokoju, w którym chłopak czeka na nią z kwiatami. To była fajna niespodzianka. Zmęczony facet nie pogardzi relaksującym masażem. Nie tak mocno, bądź delikatniejsza. To bolało. Chcesz mi połamać kręgosłup? Masz ochotę na wieczorną przekąskę? Smacznego. Co powiesz na masaż? Łatwizna. Hej, nawet nie umyłaś rąk. Fuj, leć do łazienki i to migiem. Patrz i ucz się. Rób masaż równymi ruchami w ten sposób. I oczywiście użyj do tego czystych rąk. A oto test na wytrzymałość na stres. Wszystko wygląda normalnie, ona sprząta, ale jeśli dobrze się przyjrzysz, w pokoju jest ktoś jeszcze. O nie, pająk! Gdzie ona idzie? Po siekierę! Wow, jest uzbrojona i niebezpieczna! Tak, to nie ona powinna się bać. Gdyby to jej chłopak pierwszy zobaczył pająka, pewnie teraz kuliłby się w jej ramionach. Ale lepiej działać na odwrót. Dziewczyna na rękach swojego wybawcy. Nie bój się, skarbie, to tylko pająk. Mój rycerz. Romantyczna kolacja w restauracji, szampan, owoce, świeczki, prawie jak na filmie. Pora na miłą niespodziankę. Ważne pudełko z pierścionkiem pojawia się w dłoniach chłopaka. Ale reakcja dziewczyny kompletnie psuje chwilę. Niczym profesjonalny jubiler zaczyna testować pierścionek. Tak, może być.
Mhm.
Wygląda na prawdziwy. Ale mogłoby to również wyglądać w ten sposób. Wow, naprawdę w końcu, hurra! On mi się oświadczył! Dziewczyna przemienia się w Golluma. Mój skarb. To nie wygląda dobrze. O wiele lepiej, gdy dziewczyna zareaguje tak. Jest szczęśliwa, ale nie skacze po ścianach. Zakłada pierścionek na palec. To normalna reakcja na propozycję małżeństwa.
Pora na imprezę, co oznacza również taniec. Nagle D J puszcza wolny kawałek. Pora dobrać się w pary. Hej, zatańczymy? Z przyjemnością. Ale co to ma być za taniec? Żwawiej! Eee, to miał być wolny taniec. Co o tym sądzisz? Chłopak chyba niespecjalnie go lubi. A teraz zamierza podpierać ścianę. Nie tak szybko. Yahoo! Dziewczyna wskakuje na dżentelmena. Moje biedne plecy! Dobrze, spróbujmy jeszcze raz. W końcu, tak powinien wyglądać wolny taniec. Złapaliście? Obiad z rodzicami dziewczyny to wielka chwila. Uwaga, chłopcy, nie powtarzajcie sami tego, co wam pokażemy. O, fuj, sama to sobie jedz. Złe maniery jeszcze nikomu nie pomogły. Psst, czemu najpierw sama tego nie spróbujesz? Oni oczywiście nie chcą cię otruć. Dobrze, jeszcze jedno podejście. E, nie zjem tego. Dobrze, że wasza córka uprzedziła mnie, że nie potrafisz gotować. Przyniosłem coś sam. Wychodzi na to, że najgorsze jeszcze przed nami. O, tutaj. Ble. Tego typu zachowanie jest zabawne jedynie w sitcomach. No ej, nie zawiedź mnie. W końcu robisz odpowiednią reakcję na kuchnię swojej przyszłej teściowej. Mmm, palce lizać. Jak odpowiednio siedzieć z dziewczyną? Może położyć rękę na jej ramieniu. Nie podoba jej się, bądź bardziej zdecydowany. Chodź tu, kobieto. Auć, puszczaj mnie! Ona chyba nie lubi tulasków. Przytulisz ją co najwyżej jak zaśnie. Cóż, na to wygląda. Gdy wychodzicie razem z domu, powinieneś pomóc dziewczynie ubrać płaszcz. Łap! Powinieneś jej go podać, a nie rzucać. Co za niewychowana osoba. Dobra, jeszcze jedno podejście. Najpierw upewnij się, że partnerka wygląda perfekcyjnie. Ale dziewczyna niczego nie dostanie. Jak mogłeś? Spróbujmy jeszcze raz. Ubierz się sam. Brawo, idzie ona. Więc na co czekasz? Zabieraj płaszcz i idziemy. Nie rób tego. Ubierz się i pomóż dziewczynie się ubrać. Tak lepiej. A potem wyjmij pieniądze z jej kieszeni. Niezłe znalezisko. Nie, tak nie wolno. Oto poprawna odpowiedź. W ten sam sposób, ale bez kradzieży. Bingo! Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Oto częsta sytuacja. Chłopak dołącza, by obejrzeć serial. O, przekąski. Mogę trochę popcornu? Ale ona zachłanna. Chcesz jeść, to sama sobie przygotuj. No masz, obraziłeś mnie. Może spróbujemy jeszcze raz. Chcesz popcornu? Łap! Wszystko dla mojej ulubionej kobiety. Teraz poprawna strategia. Weź popcorn i nakarm swoją dziewczynę. O, to takie słodkie!
Robienie makijażu dla dziewczyny jest wyjątkową aktywnością, niemal jak medytacja. Więc lepiej jej nie przeszkadzaj. Wlicza się w to twoja obecność i próby poznania technik makijażu. O, ale jestem przystojny. Słonko, dobrze się czujesz? Co za klaun! Gdy chłopcy oglądają mecz, przestają dostrzegać resztę świata, również ich dziewczyny. Jak zdobyć jego uwagę? O tak! Gol! Hej, zasłaniasz! O, są tacy bezużyteczni. Wiosna jest czasem miłości i randkowania. Czemu nie usiądziesz z dziewczyną, która ci się podoba? Czytanie zbliża ludzi. A jeśli masz pod ręką uroczego kociaka, szanse na sukces wzrastają diametralnie. Ale nie każdy używa właściwej strategii. Ten koleś chyba nigdy nie ukończył podstawówki, więc postanawia zdobyć jej uwagę karabinem snajperskim. Dziewczyna od razu znajduje źródło problemu. Nie masz nic lepszego do roboty? A oto kolejna świetna metoda na zdobycie jej uwagi. Wypij napój i beknij głośno. Co siedzi im w tych głowach, że wydawało się to dobrym pomysłem? Jego sztuczkom nie ma końca. Rzucanie w nią burgerami. To strategia godna przedszkolaka. Istnieje ryzyko, że przemieni to się w wojnę. To z kolei pomysł, który powinien zadziałać. Zamów dla niej deser. Uwierz nam, doceni ten słodki gest. Nagłe, dramatyczne wyskoczenie skądś jest genialne, ale nie rób tego w ten sposób. Skradasz się za nim z pistoletem i żartem w stylu Tarantino, nie każdemu to się spodoba. I właśnie zmieniłaś zwykłego chłopaka w jąkające się dziecko. Podejście drugie, wyjście ze studzienki. Wyglądając jak... O, niech będzie, że jak kryminalistka. Rzucanie kamieniami? Serio? A oto prawidłowe podejście. Bujanie biodrami, pewność siebie lwicy. Wow, jesteś boska! Budzenie się obok ukochanej, co za słodki moment. Chce mi się jeść, ale nie mam ochoty marnować energii. Hej skarbie, obudź się, no już, idź do kuchni, zrób mi śniadanie. Dobrzy mężczyźni tak się nie zachowują. Dajmy mu jeszcze jedną szansę. Okej, przyniosłem ci talerz łakoci. Wow, jak miło! Ups, co za nieoczekiwany rozwój wypadków. Nawet w romansie można przesadzić. Serce z sushi na klatce jest raczej paskudne. A zdecydowanie nie wygląda pysznie. Sam sobie to zjedz. Okej, ostatnia szansa. W końcu idealne śniadanie do łóżka. Pycha! Każda laska o tym marzy.
Faceci lubią zaskakiwać dziewczyny swoim wspaniałym poczuciem humoru, ale czasami one zaczynają śmiać się jak koń. To brzmi strasznie. Co jest jeszcze gorsze, w ogóle nie zrozumiała dowcipu. Już powinnam się śmiać? Albo jest tak przejęta, że wypluwa cały napój. Fontanna z szampana to nic romantycznego. Składa się w pół jak zabawka. Czy przeszła w tryb uśpienia? No cóż. Dziewczyny, powinnyście przećwiczyć reagowanie na dowcipy. Zaśmiej się, ale nie rżyj jak w oborze. A przynajmniej nie mów mu, że ma kiepskie poczucie humoru. Podobały ci się nasze skecze o błędach w związkach? Która sytuacja wydała ci się najzabawniejsza? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych opowieści o związkach od Troom Troom Select.